Napisanie książki to jest proces, który się składa z kilku etapów. Pierwszym etapem było napisanie samego tekstu. Trwało to cztery miesiące, około całą jesień ubiegłego roku. Pisałem wszystkie wolne weekendy, zamiast grać w gierki na komputerze, solidnie tutaj pisałem tekst. W kolejnych etapach była edycja tej książki, tutaj przechodziła ona kilka korekt, jeszcze potem poprawki. Następnie był skład książki, żeby ją właśnie super się czytało. Zobaczcie, jaki jest tekst, żeby był super ułożony, prawda? No to, to w książce właśnie jest potrzebny taki skład. No i na koniec była jeszcze okładka, druk, no i można było ją sprzedawać.
Debiutancka powieść Kamila Gopaniuka pod tytułem Droga bez końca zabierze was w surowy świat przygody pośród kupców wojskowych i szpiegów. To średniowieczna historia o ludziach, którzy próbują odnaleźć siebie w chaosie, wśród tajemnic i konfliktów większych niż oni sami.